Jeśli nie lubicie, kiedy Wam spod kurtki zawiewa tutaj na szyję, to to jest bardzo dobry sweterek. Na malutkiej półstójce, nieduszący. To jest bardzo ważne, bo wiele z nas tego po prostu nie lubi. Golfów. Wiem, że jest wiele takich klientek. Ja też uwielbiam. To jest dekolt po prostu taki półstójeczka niski, przepiękny. Słuchajcie, jaki rękaw obłędny, zewnętrzny szew, bardzo modna sprawa, pudełkowa, duża forma, mięciusieńka bukla. Cena dziewczyny 99 zł. Tutaj macie dopiero wymiary dziewczyny od 140 aż do 160 cm szerokości. Mocny oversize, tak samo jest na całej długości, szerokości. I długość całkowita to 50 cm. Jeżeli go wyjmiemy, klasyka. Oczywiście pięknie, ze spódnicami, ze spodniami. Dziewczyny, to jest rewelacja. Patrzcie, jakie mam kolory. X2902 Fango. To jest pierwszy kolor, który mamy w kolekcji. Piękne te rękawy są. Po prostu cudne, takie bąblowe. Kolejny kolor, dziewczyny, to jest cynamon. Taki rudawy cynamon. Wasza ukochana kawa, X2902 kawa. Wybierajcie, bo kolory są cudne. I uwaga, obiecany kolor czerwony, piękny. Na sezon jesień, zima, petarda. No i jeden też z Waszych faworytów to kolor kobalt. X2902. Kobalt, czerwony, kawa, cynamon i fango. Wybierajcie swój ukochany kolor. Po prostu sweter wygląda przepięknie. Taki dziewczyny naszyjnik, który pasuje do wszystkiego. Wygląda pięknie. On jest połączony takiej kawy, ale takiej lśniącej trochę. Bardzo ładnie to wygląda. X2953. Cena 69 zł. Dziewczyny, zobaczcie, jak to pięknie wygląda do stylizacji. Po prostu aż się żyć chce. I to będzie ładnie wyglądało i na zwykłe golfiki trykotowe, i do swetrów, i do dziewczyny koszul, i do podmarynary można tak włożyć tutaj w dekolt. Po prostu do długich sukienek kawowych, których będzie u nas w bród. X2953. Coś pięknego. Zapraszam.